Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. I wiem, że dziwnie się zrobiło Call of Duty. Ale moi drodzy, no to prawda, Call of Duty to będzie pierwszy film na moim kanale z Call of Duty, a przekonał mnie do tego po pierwsze trailer i przekonały mnie do tego realia, bo po raz pierwszy od wielu, wielu lat będziemy mieli w kodzie no realia rzeczywiste, a w zasadzie przeszłość, bo drugą wojnę światową. E, dlatego coś sobie tam opowiemy. W zasadzie powiem tak naprawdę, co ja na ten temat myślę, bo wiem, że bardzo wielu z was się mnie pytało, chociażby na ostatnim live streamie, czy też pod komentarzami. Ostatnio był wysyp tych komentarzy, co sądzę na temat drugiej wojny światowej w Call of Duty. Dlatego dla zainteresowanych może ktoś będzie chciał sobie się zapoznać z moją, z moją opinią, z moim zdaniem. Także moi drodzy, zapraszam najpierw na trailer, który został już wypuszczony, a później przejdziemy sobie do krótkiej pogawędki.
This day have set upon a mighty endeavor. Souls will be shaken with the violences of war in this hour of great sacrifice. We shall prevail.
Get your head down and keep moving! Move, move!
We are all that separates the world from darkness. The enemy is ruthless. We cannot, we must not fail.
Duty first. Hey, Perez! Bumpy enough for you? I got you! Hold on! How many casualties?
We executed the mission.
Get me the fuck out of here! How many?
We had orders!
Get to cover!
Lieutenant, tell them what we're all about.
No mission too difficult. No sacrifice too great.
Welcome to the Bloody First. You're a long way from Texas, farm boy.
Także moi drodzy, ja chciałem od razu zaznaczyć na samym początku, że ja nie chcę się kreować na jakiegokolwiek pseudoeksperta Call of Duty i nie chcę mówić rzeczy, na których w zasadzie się nie znam, tak? Dlatego jeżeli macie jakieś, jakąś żądzę wiedzy takiej bardziej, powiedzmy, konkretnej, tak jak ja dysponuję wiedzą na temat Battlefielda czy Rainbowa, to chcecie mieć wiedzę na temat Call of Duty w danym zakresie, to zachęcam serdecznie do odwiedzenia kanałów moich dwóch znajomych, Pingwina oraz Yoshiego. Yoshiego pewnie znacie, Pingwina zresztą część z was też. Oni tam chłopaki siedzą w tematach kodowych, także możecie zerknąć w opis, tam są linki. W każdym razie, moi drodzy, chciałem powiedzieć, że e, jestem naprawdę zainteresowany. Jestem naprawdę zainteresowany, bo ja bardzo dawno temu, kiedy jeszcze żadne YouTube w grę nie wchodziły, ani nic z tych rzeczy, grałem w Koda. Myślę, że każdy z nas grał tak naprawdę w Koda. Każdy z nas grał w Koda, aż do tego momentu, przynajmniej niektórzy z nas, gdzie jednak chłopaki poszli troszkę do przodu. Poszli troszkę do przodu, aż za bardzo poniekąd i, i to się no, po części odbijało. Teraz już ten, ta, ta przeszłość wraca, ta przeszłość wraca, co jest, wydaje mi się, że dla bardzo, bardzo wielu z was, przede wszystkim miłośników Koda, dobrą informacją. Dobrą informacją, bo pamiętam jeszcze chyba ponad rok temu, gdy wychodził trailer do poprzedniego Koda, tego futurystycznego, i był trailer do Battlefielda jeden, no to tam, tam było widać, że ten nowy kod się nie podoba. Tutaj chociażby po ocenach ludzi, po komentarzach widać, że jednak społeczności Call of Duty przypadło to do gustu. Ale tak jak mówię, nie mnie to oceniać. Ja na pewno, słuchajcie, jeśli chodzi o Call of Duty, będę grał, w sensie na początku, spróbuję, zobaczę, o co chodzi. Na pewno bardzo jestem ciekaw kampanii single player, bo czego by nie mówić, tak mi się wydaje, chociaż też do końca nie wiem, ale zawsze Call of Duty kojarzyło mi się z serią single player w głównej mierze. I do tego dobrą, dobrą naprawdę kampanią single player. I też w zasadzie, słuchajcie, poniekąd jak w Battlefielda gram dla multi, tak w tego koda w głównej mierze będę grał dla kampanii single player, bo wierzę w to, że będzie bardzo dobrze zrobiona. I tak samo ten trailer, który widzieliście, czy chociażby ten livestream, który się odbył, tak naprawdę nie mówił nam za wiele o multiku, poza tam jakimiś małymi sneak peek, sneak peekami, jakimiś małymi scenkami związanymi z tym, że widzieliśmy coś, co się dzieje na ekranie. W multiku, tak mniemam, chociaż cholera wie tak naprawdę, czy to był multik. A jeśli chodzi o jakieś względy graficzne, ciężko mi cokolwiek, słuchajcie, mówić na podstawie tego trailera. Nie wiem też do końca, czy będzie to ten sam silnik, który cały czas w tych Call of Duty jest, który cały czas występuje. Pytałem się Dziuka, jednego z moich znajomych, mówił, że <laughs> raczej to będzie ten sam silnik, bo, bo to jest Activision. No także Także słuchajcie, ogólnie ja jestem zainteresowany tytułem i tak naprawdę to wam chciałem przekazać. E, uważam szczerze, że o ile pamiętacie chociażby moje rozgrywki w Battlefieldzie jeden w kampanii single player, to nie ukrywam, nie przeszedłem tej kampanii całej. Nie przeszedłem tej kampanii całej, nie było to też dla mnie jakiś wyznacznik tego, czy gra jest dobra, czy gra jest zła, no bo kampania wiadomo dla mnie, co oznacza. E, uważam, że faktycznie to cofnięcie się do tej drugiej wojny światowej jest pomysłem dobrym. I też już oczywiście w komentarzach niektórych gdzieś tam widziałem pewnego rodzaju animozję, że o, ho, ho, no to Call of Duty teraz widziało sukces Battlefielda jeden pod względem społecznościowym i tak dalej, i tak dalej, jak dobrze gra wyszła, jak ludzie byli ucieszeni z pierwszej wojny światowej, no to poszli w drugą wojnę światową. Gdzieś tam słyszałem, że podobno już od dwa tysiące piętnastego roku gra była w samym procesie przygotowywania. Mówię tutaj o, o tym Call of Duty, o którym teraz mówimy. Nie mnie to oceniać, tak jak mówię, za eksperta nie mam zamiaru się robić, ale jestem ciekawy. Po raz pierwszy od, odkąd pamiętam, jestem naprawdę ciekawy tego, co Call of Duty nam zaproponuje. Z moich względów byłoby bardzo fajnie, dla mnie jako dla gracza Battlefieldowego, aby sama rozgrywka nawet nie o tyle była, przynajmniej w multiku, mniej dynamiczna, bo nie chcę zabierać kodowi to, co tak naprawdę kodowe, czyli przede wszystkim arkadowość, co jest oczywiście dobre dla koda. Zresztą Matko Boska, Battlefield jeden też jest arkadowy, już nie popadajmy w jakąś paranoję. Ale cieszę się przede wszystkim z braku jetpacków, z braku takich rzeczy, których przez samo istnienie ja przynajmniej nie czułem, bo nawet, słuchajcie, jeśli grałem w Titanfall dwa chwilkę, to grało mi się dobrze, ale na dłuższą metę nie porwała mnie ta gra, bo była futurystyczna. E, dlatego mam nadzieję, że Call of Duty zaprezentuje dla mnie coś, jako dla totalnego laika od ostatnich lat, od ostatnich nie wiem ilu, siedmiu, ośmiu <laughs> lat, co sprawi, że będę po tytuł zaglądał chętniej i częściej. Czy tak będzie, zobaczymy. Ciężko cokolwiek na ten temat gdybać na podstawie tego trailera. W każdym razie widać, że przynajmniej ten single, który jest pokazany, nie będzie cukierkowy. Będzie to raczej single mroczny, raczej będą to fikcyjni bohaterowie, z tego, co mogliśmy zauważyć, z tego, co też zresztą można wyczytać po internecie. Także no, może być nieźle. Może być nieźle. Tak jak mówię, ja się nastawiam, słuchajcie, stricte na singla, ale jeśli multi będzie znośne, to może czasem też się pogra. Kto wie. Z tego, co też wiadomo, słuchajcie, będą, e, będzie jakiś nowy tryb e, War w multiku, który podobno przypomina troszkę operację w Battlefieldzie jeden. Czy tak będzie, zobaczymy. No i dla miłośników zombie mają powrócić klasyczne nazi zombie, więc, więc to też jest coś, co myślę część, część z was ucieszy. E, ale też wydaje mi się, że do wszystkiego trzeba podchodzić z delikatnym dystansem. No i zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy na jakieś tam kolejne szczegóły, jak to wszystko będzie wyglądało.
Ale, ale kurde, nie pamiętam, kiedy grałem ostatnio w grę taką triple A w drugiej wojnie światowej. No i pamiętam, jak świetnie bawiłem się chociażby w Brothers in Arms. Nie wiem, czy pamiętacie takiego F P S-a. Kuźwa, to było lata temu. Ale tak jak, jak popatrzyłem troszkę na te, na te animacje i na, i na, tą, na, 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 ten, na to środowisko w tym trailerze, to tak mi się troszkę przypomniało ten, ten, ten Brothers in Arms. Chociaż swoją drogą, słuchajcie, jak widziałem ten trailer, to animacje tych żołnierzy jakoś mnie z nóg nie zwaliły. Jeśli mam być szczery. Takie to, no niby ładne wszystko było, ale tak, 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 jak na dzisiejsze standardy mogłoby być chyba ładniej. Chociaż cholera wie, nie chcę nic mówić, tak jak mówię, <laughs> ekspertem nie jestem. W każdym razie na pewno, słuchajcie, jestem zainteresowany nowym kodem, szczególnie singlem, może w jakimś koopiku to byłoby coś pięknego, przeżyć taką kampanię z krwi i kości, e, której no nie przeżyłem w Battlefieldzie jeden, bo, bo, bo wolałem grać w multi. No, może gdybym wolał grać w singla, to bym przeżył. W każdym razie, słuchajcie, dajcie mi znać, co wy sądzicie o kodzie. Nie hejtujcie mnie za bardzo. Odsyłam też do kanałów moich kolegów, którzy na pewno powiedzą więcej, mądrzej w tym temacie. Odwiedźcie ich, jeśli macie tylko ochotę. No i dajcie mi znać, co sądzicie na temat koda. Czy wy jako Battlefieldowcy kupicie koda? Przede wszystkim. Bo jeżeli nie, to u mnie będziecie mogli zobaczyć, czy warto kupić. Myślę, że myślę, że coś wam pokażę. Także, moi drodzy, pamiętajcie, Kromka gada, radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.